Siemanko. Majster kurwa okrągły jak księżyc jest na gębie, bo trochę zarosłem. Zaraz wam coś pokażę. Pokażę wam yy, no taką ciekawostkę, uważam. Jest to kolejny wymysł inżynierów z Niemiec. Jak to mnie obserwuje, to wie, że zajmuje się marką Audi. Wymysł inżynierów, tak zwany element grzewczy yy, radaru, tak? Element grzewczy radaru jest to element grzewczy radaru, radaru z Audi e-tron, czyli cała wersja jakby no elektryczna, nie hybryda, tylko e-tron. Nie wiem, czy to w hybrydzie nie występuje, bym musiał sprawdzić po numerach, ale generalnie jak spada Wam temperatura na zewnątrz yy, poniżej chyba sześciu stopni, a ten element grzewczy jest popsuty, to niestety wali Wam błędem, a jak wali Wam błędem na, na sterowniku od fotoradaru, to nie działa wiele innych rzeczy, tak, bo to jest powiązane. Więc zaraz Wam pokazuję. Oto element grzewczy fotoradaru. Takie główienko z kabelkiem. Kosztuje u nas około dwa tysiące koron. W przeliczeniu na polskie to jest jakieś siedemset złotych. Tylko że tam niekiedy mnie atakujecie w komentarzu, że to są inne ceny. No generalnie, nie wiem, w Polsce może z trzysta złotych takie coś będzie kosztować pewnie. I ten element grzewczy niestety jest uszkodzony. Jak mierzycie tego omomierzem, to, no, to nie pokazuje żadnej oporności. Nowy ma chyba siedem i pół ohma, bo sobie mierzyłem z ciekawości. Ten taki element wymieniacie. Wymiana jest w miarę prosta, on jest w zderzaku po prostu na takich klipsach. Bierzecie tylko klik, tylko no tak nie do końca klik, bo to te, te klipsy do, są dość, dość mocne i później troszkę tylko jest problem z tą kostką. No więc kolejny taki, kolejny taki element, który jak zawiedzie, to niestety nie polatacie sobie e-tronem. Pozdro, jak się podobało, daj łapkę w górę. No i oczywiście zostaw lajka.